W obecnym sezonie wegetacyjnym z przeznaczeniem na nasiona uprawiamy 12 odmian pszenicy ozimej, 4 odmiany pszenżyta ozimego, 5 odmian jęczmienia jarego, 2 odmiany owsa, 2 odmiany pszenicy jarej, jedną odmianę grochu salamanka i jedną odmianę bobiku fanfare. Rozmnażając rośliny zbożowe, staramy się uprawiać to według schematu. Jeżeli na danym polu było siane pszenżyto czy rozmnażane pszenżyto, nigdy na to pole nie trafi pszenica. To pozwala nam zapewnić czystość i o tym decyduje wcześniej zaplanowane zmianowanie. Jesteśmy na plantacji odmiany pszenicy ozimej, odmiany IS Dimensio. Jest to też nowość w naszej ofercie. Jeśli chodzi o klasę, jest to klasa A. Odmiana ma wysoką mrozoodporność. Pszenica jest dedykowana do uprawy ekstensywnej. Posiada dużą zdrowotność liści i odporność na wirozy. Jest to odmiana dosyć wczesna, o zbitym kłosie. Sieje się ją w nieco większym zagęszczeniu, gdyż jest to typ pojedynczego kłosa. Wysiewa się w granicach 400 do 480 ziaren na metr kwadratowy. Jesteśmy na plantacji pszenicy ozimej odmiany Spirella. Jest to najwcześniejsza pszenica oścista, jaka jest na rynku polskim. Pszenica ta potrafi dojrzeć przed rzepakiem. W tej pszenicy wszystko dzieje się dużo wcześniej. Wcześniej musimy ją regulować, wcześniej musimy ją nawozić i wcześniej musimy w niej stosować fungicydy. Jest to bardzo fajna pszenica, która znachodzi swoich klientów wśród właśnie rolników, którzy poszukują takich alternatywnych rozwiązań. Pszenica RGT Trefer posiada mrozoodporność na poziomie 4,5. Odmiana charakteryzuje się bardzo dobrą krzewistością, bardzo spokojnym wiosennym rozwojem. Zdrowotność tej plantacji jest i w ogóle tej odmiany jest bardzo dobra. Bardzo dobrze też reaguje na mozaikę glebową. Doskonale radzi sobie na stanowiskach piaszczystych. Jak widzimy, plantacja bardzo dobrze sobie poradziła w sytuacji dość opóźnionego jak na nasze warunki terminu siewu.
Jesteśmy na plantacji pszenicy ozimej odmiany Pirueta. Jest to pszenica, która jest na etapie naszego testowania. Odmiana jest oferowana przez Saaten Union. Pszenica jest określana jako wczesna. Jak pszenica będzie się sprawdzała, będziemy Państwa informowali. SU Aventinus. Jest to pszenica, która jest nowością. Pszenica posiada mrozoodporność 4. Pochodzi z hodowli Saaten Union. Jest to pszenica z grupy A. Charakteryzuje się bardzo dobrą zdrowotnością liści, wysoką odpornością na wirozy jesienne, zwłaszcza na karłowatość pszenicy. Jest to pszenica już z nowego typu pszenic, właśnie bardziej dopracowanych, jeśli chodzi o wirozy, jak i również bardziej odporna na choroby. Pszenica ta należy do typu niskonakładowych pszenic, gdzie możemy co nieco zaoszczędzić na ochronie fungicydowej. Jesteśmy na plantacji pszenicy ozimej odmiany SY Landrich. Jest to hodowla firmy Syngenta. Pszenica jest z grupy A. Powstała jako krzyżówka odmiany Pamier i Julius, czyli zawiera te cechy, które te dwie odmiany posiadały. Uprawiamy ją pierwszy sezon. Jest to jedna z naszych nowości, która może się okazać sporym hitem. Jej mrozoodporność to jest 5. Jej zdrowotność również jest bardzo dobra. Odmiana charakteryzuje się, to się dało zauważyć w okresie jesiennym, bardzo dobrą krzewistością. Rośliny są przysadziste, niewysokie, niewybiegnięte, mocno rozkrzewione, liście ciemnozielone. W ogóle kolor plantacji jest ciemnozielony, więc też jest taki budujący.